Lawendowe pudełeczko, a dzisiejsza lawenda nie jest ani naklejana, ani transferowana. Jest jak najlepsze ciasto naszej babci, czyli własnej roboty. Film króciutki, bo lawenda jest bardzo prosta do zrobienia. Więc jeżeli taka prosta estetyka Ci odpowiada, to serdecznie zapraszam na film. Kwadratowe drewniane pudełeczko i biała farba akrylowa. Pudełko pomalowałam jeden raz, nie ma się co starać, bo za chwilę pomalujemy je po raz drugi. Praca ozdobiona jest przecierkami, a do przecierek świetna jest świeca. Świecę wcieram w te miejsca, w których będę chciała za chwilę zrobić przecierki. Druga warstwa farby, tym razem do białego domieszam jakąś szarość i brąz. Poszperajcie w szufladzie, na pewno coś się znajdzie. Farbę specjalnie rozmieszałam niedokładnie i powstały takie pociągnięcia szaro-beżowe, ale tak miało być. Papier ścierny sto osiemdziesiąt, no i robię przecierki. Do zrobienia lawendy będę potrzebowała dwa aplikatory, pastę do modelowania oraz farbę akrylową do zabarwienia pasty. Na pierwszy ogień idą łodyżki, więc dodaję farby zielonej. Mój sposób na wciśnięcie przygotowanej pasty do aplikatora wygląda tak. Ale prawda jest taka, że i tak się zawsze potwornie pobrudzę. Aplikator jest przygotowany i mogę zrobić łodyżki. Już pokazuję, to naprawdę nic skomplikowanego. Układem mają troszkę przypominać wianek, więc wszystkie są wygięte w jednym kierunku. Dorabiam trochę plamek, czyli liści i powiedzmy, że gałązki są już gotowe. A teraz do zrobienia kwiatostanu pomieszałam fioletową i niebieską. Pastę wcisnęłam do aplikatora i mogę robić kwiatki, a kwiatki są jeszcze łatwiejsze niż łodyżki. Troszkę wyciskam, troszkę stukam i kwiatek robi się sam. Po pierwszym przelocie pastą moje lawendowe wieczko prezentuje się tak. Można nie robić nic więcej, ale ja zaplanowałam jeszcze drugi przelot. Ale zanim ten drugi, to jeszcze ozdobię środek. Ta sama metoda, trochę zielonych kresek, potem odrobina lawendowych kropek i gotowe. Jeszcze potem dorobię kokardkę i praca będzie skończona. Drugi przelot pastą robię jaśniejszą wersją tych samych kolorów, czyli teraz dokładam odrobinę jaśniejszy zielony od tego, którym zdobiłam wieczko przed chwilą. Do lawendowego dokładam trochę bieli, uzyskuję jaśniejszy kolor i tym dostukuję moje kwiatki. Zobaczcie, jak widać różnicę. U góry jest wersja nierasowana, a na dole po drugim przelocie. Według mnie przelot jaśniejszymi kolorami naprawdę ożywia naszą pracę. A na koniec jeszcze wszystko delikatnie pobielę.
Ozdobą pudełeczka będą maleńkie serduszka. Nie chciało mi się dorabiać farby, więc pomalowałam je pastami z aplikatora. A wszystko do kupy, czyli moją wstążeczkę oraz serduszka, sklejam klejem na gorąco. Jak widzieliście, naprawdę nic trudnego, a cała gotowa praca prezentuje się tak. Dzięki użyciu pasty do modelowania uzyskałam delikatny efekt trzy D. W kamerze widać go trochę słabo, ale w naturze prezentuje się naprawdę przyjemnie. Ja bardzo lubię takie niewymagające prace na jedno popołudnie. Ambitna praca to zawsze jakiś stresik, czy wszystko wyjdzie tak jak chcemy. A tego typu pudełeczka to sama relaksująca przyjemność. Jak zwykle linki do produktów użytych w filmie zamieściłam w jego opisie. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do naszego sklepu i na inspirello kropka p l.